Dobra, laseczki, part dwa marchewkowe. <laughs> Słuchajcie, trochę przestygło, trochę nam ciasto przestygło. Robimy rozpakowanie, czyli wyciągamy. I teraz słuchajcie, jak będziecie wyciągać, zróbcie sobie taki manewr, że połóżcie go na bok. Hop. Odciągnijcie wszystko, podłóżcie kratkę i zsuńcie. Dzięki temu nie rzucacie ciastem, tylko bardzo bezpiecznie i bardzo delikatnie ściągacie sobie z papieru i od razu z folii. I dzięki temu jeszcze ono nam dobrze dostygnie od wewnątrz, od spodu. No i dobra, jeżeli już tak macie taką sytuację i ono już jest, jeszcze chwilę mu damy, tak z trzy cztery minutki, niech sobie odparuje jeszcze ten spód. Teraz będziemy wycinać na tej kratce, wycinać i odcinać ciasto od rantu. Użyjcie do tego cienkiego noża i teraz tak, przytrzymujemy delikatnie nasz rancik i lecimy dookoła. Nie, że ciągniecie, tylko góra, dół, góra, dół i powolutku sobie odkra-, odkrawamy. Odkrajamy, odkrawamy, jak zwał, tak zwał. Dobra, kiedy już czujecie, że poleciliśmy dookoła, jest fajny, wilgotny. Ściągamy spinki, powolutku, luzujemy nasz biszkopcik, nasze ciasto. <laughs> Luzujemy. Wyluzuj się, synek. Idzie. Ha! Obserwacja grubości. Całkiem przyzwoicie. Widać te migdałki. Widać, że jest taki fajny, ciemny, marchewkowy. I teraz będziemy go kroić na trzy cienkie plastry. Myślę, że nam tu wyjdą, no, takie po półtora centymetra, nie większe. Zawsze się boję to robić, ale to robię. Słuchajcie, jedną ręką trzymacie sobie z jednej strony ciasto, bo będziemy przerzucać do góry nogami. A! Hop! To będą cienkie warstwy, słuchajcie. Ale już będzie fajny torcik. Ja muszę ściągnąć z deski i będę cięła tą piłką do biszkoptu. Biorę piłeczkę, ustawiam sobie na taką półtora centymetrową grubość i powolutku do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Nie róbcie tego tak bardzo mocno, żeby go nie uszkodzić. On jest jeszcze cieplutki, świeżutki. Muszę go dzisiaj przełożyć, dlatego już od razu praktycznie po wystudzeniu go kroję.
No i wlazła. Tu mamy dziurkę, ale tym się nie przejmujcie, bo mogłam troszeczkę, e, bo mogłam troszeczkę cie-, cieniej tego ukroić. A tu miałam lekkie, lekko mi opadło, dlatego jest dziurka, ale to nie szkodzi. To będzie, to będzie nasza środkowa, e, środkowa część torciku. Zaraz będziemy robić kremik. Tak wygląda ciasto z bliska. Mam nadzieję, że, że tak Wam pokażę, żebyście zobaczyli, jak, jaki fajny ma kolorek. Taki bardzo, bardzo naturalny. Śliczne wyszły. No ten mi się nie podoba, bo jest troszeczkę, jest dziurawy, ale to nic. To on pójdzie po prostu w środek. Ale wyszedł bardzo ładny, jest mięciutki, wilgotny i stabilny. Dobra, bierzemy się za przygotowanie kremu. Do kremu użyjemy trzysta mililitrów śmietanki, trzydziestki szóstki schłodzonej oraz trzysta gramów serka mascarpone. To nie wszystko, bo zaraz będziemy dokładać cukier i sok z cytryny. Dokładamy serek, czyli wychodzi nam jedno opakowanie całe dwustugramowe oraz połówka stu gramów, dwustogramowego. Mamy trzysta na trzysta. Jeden do jednego, żeby był taki bardziej stabilny. Do tego dokładamy cukier. Dwie duże łyżki białego cukru oraz sok z połowy cytryny. Masujemy cytrynkę, żeby jeszcze więcej kwasku uzyskać. Wszystko dajemy do misy i zaraz będziemy nastawiać do e, ubijania. Ubijemy go na sztywno. Ja sobie rozłożyłam biszkopty, żeby nam ciasto, żeby nam się e, dobrze dostudziło. Niech będzie kwaskowy. Niech będzie kwaskowy e, ten kremik. Niech tego soku tam będzie faktycznie. Z połówki. Dobra. <clears throat> Możecie sobie delikatnie rozdrobnić. Ściągamy wszystko z łopaty i nastawiamy do ubicia. Najpierw kręcimy na małych obrotach przez około dwie minuty, a następnie przez około minutę na najwyższych obrotach, aż e, krem będzie bardzo sztywny i stabilny. Tak wygląda ubity kremik. Jest stabilny. Dobra, zabieramy się za przekładanie, słuchajcie. Najpierw ja sobie tutaj odłożyłam, e, będę to robiła na takim fajnym podkładzie. On jest be, be, mega, mega twardy. Smaruję sobie spodzik podkładu i na ten spodzik podkładu wykładamy pierwszą, pierwszy blacik marchew, marchewkowego blatu.
O, w ten sposób. Możecie sobie go delikatnie przycisnąć, wtedy się lepiej złapie. Wykładamy folię rantową do rancika. Dzięki temu będziemy miał ładny kształcik, jak torcik. Jak torcikowy będzie, dziewczyny. Teraz będziemy wykładać kolejne warstwy. Nie trzeba nasączać tego ciasta. Jest bardzo fajne, wilgotne, tłuszczowe. O, złapane. Już wystygło. Ja zawsze sprawdzam, bo się boję, nie chcę dać na ciepły biszkopt absolutnie. Dzielimy sobie to, ten krem, który mamy do wykorzystania, na dwie części, tak w misce prowizorycznie, i wykładamy pierwszą warstwę. Zobaczcie, jaki fajny jest sztywny. Odrobinę zostawiamy, bo będziemy tą odrobiną zasłaniać maliny. Bierzemy łyżeczkę i rozsmarowywujemy po całej powierzchni tego blatu. Ja to robię taką zakrzywioną łyżką. Dzięki temu dobrze jest dosięgnąć w każdy kąt. I o, i ładnie się jedzie wtedy po folii rantowej równiutko. Wygładzamy. Równiutko. Zostawiamy sobie tą łyżeczkę, bo będziemy jej używać. Teraz wykładamy mrożoną malinę na ten krem. Wysypujemy połowę z tego, co tu mamy, więc nie żałujemy materiału. Niech będzie sporo tej malinki. Dobra. Dociskamy. Teraz pora na dziurawy blacik. Dziurawy blacik mamy w środku. Kolejna warstwa. Smarujemy. Znowu malinki. Może dać, możecie dać oczywiście jakąś frużelinę owocową, ale ja, ja chciałam i pani chciała, żeby było z maliną. Więc tak robimy. I kładziemy ostatni blacik, słuchajcie, marchewkowy. Możecie go sobie zsunąć bezpośrednio z kratki. Zostawiamy go tak do jutra, a jutro będziemy dekorować. Do zobaczenia!